Witajcie kochani, dzisiaj jedziemy z moim mężuniem do Ninburga, do pięknego miasteczka, które znajduje się jakieś 30 km od nas. Chcę Wam tutaj pokazać okolice, jakie są przy tym miasteczku. Zobaczcie, zobaczcie ile tu wiatraków jest. Jak wiecie, mieszkam na północy Niemiec. O, mamy tutaj też. I Hayssa W Szyberdach? Nie, na innych szyberdach. No nieważne, wiecie, tutaj sobie przeszybkę. Mogę też patrzeć. Uwielbiam, to jest przepiękna pogoda. Zobaczcie, jest takie słoneczko. Ale tutaj za chwilę będziemy przejeżdżać ko takiego domu naszej zaprzyjaźnionej rodziny tureckiej i chcę Wam pokazać. Właśnie, jak tutaj mieszkają Turcy, oni tutaj już mieszkają od ponad 30 lat, zobaczcie ten biały domek, nie wiem czy widać, tutaj ten biały domek i tu, tu mieszkają nasi e, znajomi z Turcji, fajna, bardzo fajna rodzina, oni tutaj część wynajmują, ponieważ ten dom który pozorom jest dosyć duży. I teraz wjeżdżamy do, takiej uro... do takiego uroczystego em... Em... to nie jest. No wieś, można powiedzieć, że to jest wieś, ale ładnie wygląda tutaj ta wieś. Zaraz Wam pokażę stary kościółek, bardzo, bardzo stary i on jest oczywiście ewangelicki, bo jak już Wam mówiłam, na północy Niemiec przeważają ewangelicy, ale ci tacy najbardziej podobni do, do nas, do katolików. E, no bo tam są, wiecie, w, w ewangelickim kościele też są takie, jak gdyby, odłamy właściwie. Oni są e, ewangelikami, ale różnią się od siebie pewnymi tam tezami. Ci, co tutaj są, to są luterani, więc najbardziej, e, tak, e, są najbliżsi tym tezom e, lu, Lutra, Marcina Lutra, nie? Zobaczcie, o tutaj jest ten piękny kościółek w stylu chyba romańskim. Tak, ja? Romański styl? No, mój mąż stwierdził, że to jest też o, romański styl. Tutaj, tak to tutaj jest. Tutaj też jest torf fabryk i właśnie, w te, czyli fabryka, gdzie yy... Ziemię torfową przewożą do różnych części Europy. Tu przyjeżdżają tak ogromne tiry. Widziałam bardzo dużo też tirów z Polski, więc być może też oglądają mnie osoby, które tutaj zabierają ten torf, torf w workach do ziemia kwiatowa, ziemia pod uprawy, nie wiem, nie znam się na tym, ale... Tych rodzajów ziem jest bardzo, bardzo dużo i oczywiście w tych fabrykach najczęściej pracują e, Turcy, Polacy, e, ci Rosjanie, Ruscy, no właściwie ci, co tam już 30 lat temu przyjechali. No właściwie taka cała ekipa tych wszystkich obcokrajowców, którzy już przyjechali jak, jako gastarbeiter, czyli goście e, do pracy, czyli Turcy głównie, e, Głównie chyba Turcy, no chyba może Grecy też, chyba Grecy też. Natomiast Polacy czy, czy Rosjanie no to to już na innych zasadach tutaj po tak? Także dzisiaj będzie Ninburg i dzisiaj zobaczymy, co jest w nowych nowe rzeczy z czybo i co jeszcze. I to wszystko, także czekajcie na następne wieści od nas.